Trzeba było zgrywać bohatera, co?
Cześć wszystkim, ja jestem Lew i mam dla Was kilka szybkich informacji. Pierwszą z nich jest to, że wiemy, kiedy zostaną odblokowane rankedy. Jeden z pracowników Riotu wspomina, że ma to się odbyć na przestrzeni najbliższego tygodnia. Od siebie dodam, że zapewne będzie to w środę, bo wtedy najprawdopodobniej będzie nowy patch. Drugą informacją jest to, że leakerzy w plikach gry odkryli potencjalną datę, kiedy skończy się karnet bojowy, a jest nią czwartego sierpnia. To co, kupujecie, czy już wbijacie levele? Ta informacja może Was zaskoczyć, ale wiemy już, jaka będzie nowa postać w Valorancie. Już wcześniej były o niej przecieki, ale dopiero teraz mamy jedną z jej animacji oraz w karnecie bojowym można odblokować kartę związaną z tą postacią. Dlatego mamy teraz niemal sto procent pewności, że to będzie właśnie ona. W internecie można znaleźć dwie nazwy tej postaci. Pierwszą jest Bombshell, a drugą Killjoy. Jedyne, co na razie wiadomo, to tyle, że będzie to jakiś robot albo mech. Nie znamy skilli tej postaci, a co do samej animacji, nie wiadomo, czy jest to animacja postaci, czy na przykład jakiejś wieżyczki, którą postać ta może rozstawić, albo coś w tym stylu. Na podstawie tego, jak często wychodziły do tej pory postacie, czyli Raze oraz Reyna, wnioskuję, że poczekamy jeszcze na tą postać około miesiąca, raczej nie wcześniej, chyba że Riot bardzo będzie chciał podtrzymać hype związany z jego grą, co jest nawet dość prawdopodobne, ale jednak nie spodziewałbym się szybciej tej postaci niż za miesiąc. Zostały nam już tylko dwie krótkie informacje, czyli Riot chwali się tym, że zawiązał współpracę z dwudziestoma organizacjami sportowymi na całym świecie, co może nie dotyka nas graczy bezpośrednio, ale mnie to osobiście cieszy, bo widzę, jak Riot bardzo stawia na to, aby ta gra była nastawiona na e-sport, a nie tak jak przykładowo Overwatch stawiał na casuali, przez co ich gra notowała ogromne spadki popularności pomiędzy eventami i ogromne wzrosty podczas eventów. W samej grze można było nawet doświadczyć tego, jak podczas gry po prostu widać było, że ludzie nie wiedzą do końca, o co w niej chodzi i przychodzą tylko po to, żeby trochę poklikać, odblokować jakieś przedmioty kosmetyczne i za chwilę odejść od tej gry na najbliższy miesiąc. To nie mówię oczywiście, że jest złe, ale ja osobiście wolę nastawienie właśnie takie e-sportowe. Ostatnia informacja dotyczy systemu poddawania meczy, który został już dodany do gry, jednak domyślnie jest on na razie wyłączony. Ogólnie wydaje mi się, że system ten zostanie włączony razem z trybem rankingowym, ale mam jeszcze do Was przestrogę, bo jak możemy przeczytać, poddawanie działa na tej zasadzie, że jeśli nie oddamy swojego głosu, to z zasady według systemu się zgadzamy, co odróżnia ten system kapitulacji od systemów z innych gier, bo tam jeśli nie głosujemy, to znaczy, że jesteśmy przeciwko. Dodam jeszcze, że osobiście uważam, że to za błąd i zapewne Riot od tego odejdzie, gdy pojawi się masa skarg graczy, którzy przykładowo byli w trakcie wygrywania rundy, nie byli w stanie w tym czasie oddać głosu i przez to przegrali grę. Chociaż mogę się mylić i może jest to lepszy system, zobaczymy. To już wszystko w tym materiale. Wszystkie przydatne linki macie oczywiście w opisie filmu, jak zwykle. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.